Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale Dead by Daylight. Dzisiaj praktyczne omówienie patcha 6.5.0 PTB ze zmianami na Nurse i szczerze nie jest tak źle, jak myślałem, że jest. Ale jeżeli chodzi o kilka wstępnych rzeczy na samym początku. Zmieniono mapkę, jeżeli chodzi o mapkę od Artysk, teraz w tle wam sobie ona poleci, jest bardziej kwadratowa, przez co w zasadzie doprowadzenie i utrzymanie trójgena dla killera będzie stosunkowo proste. Zobaczymy, jak finalnie wyjdzie balans w tej grze, w sensie na tej mapie, ale wydaje się to być w miarę sensowne. Oczywiście nie zobaczymy na tym PTB jednak podglądu, jeżeli chodzi o archiwa, ponieważ no nie można po prostu spikować sobie archiw, więc no najnormalniej w świecie tego nie zrobimy. Dobrze, idąc dalej, tak jak teraz widzicie w tle, można sobie spokojnie sprawdzać sklep, inne postacie podczas pikowania, a w zasadzie szukania meczu. Oczywiście w przyszłości będzie można też tak robić z archiwami, no ale archiw nie ma, no to jakby nie ma czego pokazać. System Wiggla też widzicie w tym momencie, skillchecki są minimalnie, a w zasadzie nawet solidnie większe. Nie dają one już boosta do prędkości postępu Wiggla, za to bardziej rozrzucają tego killera na prawą i lewą stronę. Tak jak też widzicie, cały interfejs jest ładnie pokazany, kto co robi, kiedy surv jest powalony, idzie na hak, też jest to pokazane. Więc w tym momencie informacje dla randomowych survów są na mapie, więc mimo wszystko buścik, jeżeli chodzi o granie solo na surwie, będzie. Zmiany, jeżeli chodzi o Knighta i o jego strażników, bo to jest główna zmiana, 10-metrowe ścieżki i tak dalej, i tak dalej, to jest wszystko, to wszystko wiemy. Teraz oni o wiele szybciej zaczynają pościg, szybciej wbijają tą chorągiew w ziemię i szybciej zaczynają chase'a, przez co nie tracą oni tak dużo dystansu, a w zasadzie surwy nie zyskują aż tyle dystansu, żeby odbiec. I mało tego, dostajemy tego movement speeda w zależności od długości ścieżki. No i dobrze, i w tym momencie dochodzimy do najważniejszego punktu, mianowicie do zmiany na Nursce. I tak. Mała różnica, która robi dużą różnicę, jeżeli chodzi konkretnie o mianowicie o te dwa addony. Ostatni oddech w momencie, kiedy Nurska wykorzysta wszystkie blinki, mamy opcję do powrotu do jej bazowej pozycji. Zanim ona... Może dwa najważniejsze addony, które mają zmianę. Mianowicie pierwszy, który pozwala Nursce wrócić do miejsca, skąd zaczyna się blinkować w momencie, kiedy będzie ona <clears throat> właśnie wyczerpana i będziemy mogli to właśnie zrobić przed tym efektem wyczerpania, czyli w tym momencie możemy albo spróbować uderzyć surwa, albo wrócić sobie na bazowe miejsce blinku.
I drugi oddech złego człowieka. W momencie, kiedy Nurska trafi surwa atakiem, to dostaje efekt nie exposa, tylko undetectable'a, czyli niewykrywalnego na polski, na 25 5 sekund nie mamy tego chase'u. I teraz i ten efekt odnawia się co 20, co 45 sekund.